Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak sprawdzić takowanie RAM, czyli prędkość RAM, ile ma megaherców za pomocą wiersza poleceń, czyli command prompt. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, należy oczywiście otworzyć wiersz poleceń, czyli zjeżdżamy tutaj niżej, wpisujemy cmd i wciskamy Enter albo najeżdżamy na cmd i go otwieramy. Kiedy już otworzymy command prompt, czyli wiersz poleceń, to w tym oto miejscu należy wpisać odpowiednią komendę, a ta komenda to wmic spacja memory chip, następnie spacja get spacja, no i tutaj po słówku get musimy wpisać, co chcemy się dowiedzieć o naszej pamięci. Czyli na przykład jeśli macie więcej niż jedną kość RAMu, wpisałbym tutaj po pierwsze device locator, przecinek capacity, przecinek speed, przecinek manufacturer. I w tym momencie jak wciśniemy Enter, to zobaczymy tutaj w tabelce, czy mamy jeden RAM, czy mamy więcej. Jeśli mamy tylko jeden, tak jak ja, to tutaj mamy ile gigabajtów ma nasza kość RAM, następnie do której kości, czy też do którego kanału jest podłączona, kto wyprodukował i tutaj z prawej mamy właśnie speed, w kategorii speed mamy właśnie takowanie RAMu, czy też jego prędkość w megahercach, czyli 2133 MHz jest u mnie. No i oczywiście, jeśli macie tylko jedną kość i chcecie po prostu sprawdzić prędkość, to w tej oto komendzie wystarczy po słówku get wpisać speed, wciskacie Enter i w tym momencie pokażę Wam tylko prędkość tego danego RAMu, który macie zainstalowany. Czyli w ten oto właśnie prosty sposób możecie sprawdzić za pomocą wiersza poleceń, jakie macie takowanie RAMu. Dajcie znać w komentarzach, jaką prędkość RAMu macie w waszych komputerach i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.